Ale to ty?
To nie.
A, Grzesiek, prawie zawału dostałem. Ja pier, chcę już mnie wykończyć. Ja pier...
Chciałem rękę do kieszeni włożyć.
Kur Boże, coś jak mi wędką ruszył. Prawie z łódki wypadłem, no.
Rękę do kieszeni chciałem włożyć.
Myślałem, że to sandacz metr dziesięć, taki co go szukam, życiowy mój. Eee,
Blisko było.
no. Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Sebastian Kowalczyk. Dzisiaj jestem nad Odrą, gościnie u Grzesia z kanału Wyhaczone. No dobra, już wam opowiadam, co my tutaj wyprawiamy i wyczyniamy. Więc tak, na samej rzece bardzo wieje. No ja niestety tu nie miałem za bardzo takiego wyboru, aby sobie czekać, kiedy wiatr przestanie wiać. Albo teraz, albo nigdy, jak to mówią, no tak, tak mi się pokładało, więc przyjechałem. No i na razie jesteśmy tam, no takie, no taka stojąca woda raczej, bardziej niż płynąca, ale osłonięta lasem, więc sobie tu spokojnie rzucamy. Grzesiu mówi, że ma stąd bardzo fajne ryby mu wychodzą czasami.
Znaczy generalnie tak. Dopiero były. Były, wczoraj były. Wczoraj brały. Trzeba było przyjechać wczoraj.
Wczoraj brały, ale gruby, gruby przyjechał, już nie było, no, to, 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 okej.
Tak, wczoraj.
Pokaż Grzesiu, na co ty łowisz, pokaż Grzesiu.
Już, czekaj, postawię kotwicę.
Bo to, bo to też jest, też jest bardzo fajne, ponieważ y, używamy całkowicie innych y, przynęt. Ja to klasycznie, słuchajcie, ja to klasycznie malutki Dyer Drifter, ósemeczka, no podejrzewam, że jeśli będzie żerująca ryba, to powinna strzelić, tym bardziej to jest selektywna przynęta, a to Grzesiu, co to jest?
To jest pencil od Rapali.
Aha, no właśnie.
Generalnie e, nadal biorą bolenie z powierzchni. Nadal, mimo tego, że mamy październik, ryba chodzi przy samej powierzchni. Warto czasami poszukać takim pieskiem, e, tylko nie pykać nim non-stop, żeby on skakał lewo, prawo, a prowadzić go bardziej spokojnie. Wtedy fajnie jeszcze biją ryby.
Okej, to, to, to pokaż przy okazji będzie, o, tu się bolek klapnął, to weź go złap od razu.
O, ho, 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 ho.
Proszę bardzo, Grzesiu, Grzesiu łapie bolenia i już.
Łatwo powiedzieć. Łatwo powiedzieć.
Tak więc, tak więc widzicie, łowimy na całkowicie inne przynęty. U nas boleń z powierzchni na Wiśle to się kojarzy raczej z takim chudym chlapakiem do sześćdziesięciu centymetrów, tu jest trochę inaczej. O, a przynęta prowadzona jest w ten sposób. Szkoda, że tak wieje, bo to też fajnie można by na pewno pokazać, no ale tutaj to już tego nie przeskoczymy za bardzo.
I, i tyle. I tyle. Ale na przykład u nas się prawie w ogóle takimi przynętami nie łowi na Wiśle.
No właśnie, za każdym razem na twoich materiałach była teoria, że te bolenie, które się chlapią, to są malutkie e, bolenie.
Nie zawsze, oczywiście nie zawsze.
A tutaj w dziewięćdziesięciu procentach jak ryba się chlapie, to warto, warto rzucać, no bo to, to są potężne ryby bardzo często. Mimo tego, że te chlapnięcia są naprawdę delikatne i spodziewałbyś się czegoś małego.
Tak, ogólnie <clears throat> martwię się tą pogodą, bo y, oglądałem teraz, znaczy to w ogóle takie mam informacje, że biorą duże bolenie na Odrze. Oglądałem też materiały Gajdy sześć dziewięć sześć, pozdrawiam cię Gajda. Piękne ryby, gratuluję. Myślałem, że tu przyjadę po prostu na gotowe i nakotłuję pewnie z sześć takich złowię, <laughs> ale to, to jest życie, prawda? To, to nie jest wszystko takie, takie, takie proste.
Żeby ta pogoda była inna.
No, żeby ta pogoda była inna, żeby ptaki w drugą stronę latały, a nie w tą. To... <laughs> Ale spokojnie, to pierwszy dzień, pierwsze koty za płoty, zobaczymy. Bardzo jest fajny plan na tą, na tą wycieczkę, to wam mogę powiedzieć yy, szybko jaki. Yy, dzisiaj sobie połowimy troszeczkę z łódki, ja sobie to, tej Odry troszeczkę pooglądam, popatrzę, yy, pokręcimy się i jutro yy, Grzesiek wymyślił, że yy, poszukamy ryb przy śluzach, tak? Takich,
Tak, bo pochodzimy troszeczkę z brzegu.
tak, o, pochodzimy,
Odwiedzimy kilka miejsc właśnie w dolnej części Odry.
no.
Po, pojeździmy troszeczkę, parę kilometrów zrobimy, ale myślę, że powinniśmy coś ciekawego trafić.
Słuchajcie, bo y, ja w ogóle takim, ja poprosiłem Grześka, aby mi znalazł takie miejsce z, z bardziej takim y, wartkim nurtem, z szybszą wodą, y, czyli to wychodzi na to właśnie, że przy śluzach.
Tylko i wyłącznie.
Tak, tylko i wyłącznie, bo ja chciałem po prostu zobaczyć, czy w takiej wodzie się sprawdzą imperatory. O. Tego byłem bardzo ciekawy. Ale co, imperatorem w trollu gdzieś też pociągniemy, co? Chwilkę.
No jasne, mówię, że masz.
<laughs> Jak ja to lubię, słuchajcie. Dobra, moi drodzy, nie ma co przedłużać, nie ma co gadać, chociaż że pora wczesna, na pewno może tak czy coś wieczorem się wydarzy, ale bierzemy się za łowienie. Zostańcie z nami, na pewno będą ogromne kloce. Grzesio wziął do ręki parząchwie, bardzo jestem ciekawy opinii.
Lekka, zaskakująco lekko. Myślałem, że będzie dużo cięższa.
Że taki kij od szczotki, co?
No. I że będzie cięższa. Generalnie, że wiesz, ona ma taką konstrukcję, wydaje się, jakby naprawdę <laughs> ważyła dużo, dużo więcej.
No wiesz, blank ma taki dosyć potężny.
A co to jest?
Yy...
Szklak jakiś, czy co to jest?
Nie, to jest węgiel. Tylko widzisz, przelotki ma wzmocnione. Blank jest no, bardzo solidny, taki no, do morskiego łowienia ogólnie. Całe cuda się dzieją dzięki szczytówce, tak? Delikatnej. I to też ma znaczenie na przykład przy szczupakach, które bardzo delikatnie żerują i dosłownie dotykają. To, to nawet jak nie poczujesz, to zobaczysz, tak? No tak sobie rzucamy i rzucamy sobie. Nic z tego nie wynika na razie. Bole nie widać, chodzą, a i owszem. Ale tak nie bardzo chcą, powiem wam, współpracować z nami w ogóle.
Współpracować.
Bardzo nieładnie z ich strony. Pokazują się tam pod samym, pod samym brzegiem się pokazują.
Mhm.
No proszę bardzo, po prawej stronie zobaczcie jaka, jakie rybsko. Cóż, taką rybkę na kiju to przyjemność. Ale nie ma ich tu specjalnie dużo. Znowu po prawej jakiegoś zarysowało. Tak.
Daleko.
Daleko.
Daleko. Na płytkiej wodzie, wiesz, jest ciężko, żeby wyrysowało tak fajnie, nie?
Tak, ja wiem, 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 wiem. No, ale zobacz na tego tutaj po lewej. Ładnie go widać.
To jest fajne.
Tak.
Bo wiesz, przetwornik też, nie wiadomo w jak, pod jakim kątem jest ryba, nie?
Mhm, dokładnie.
Tu jest też dosyć ciekawa rybka.
Tak, leży, le, tak zwany leżak. No, tu jaki dziabąk po lewej widzisz?
O!
No tu są fajne statka, to po lewej jaki dziabąk, widzisz?
<laughs> A.
Cień rzucił. No i kolego, na co ta ryba zgarnij? Na świętego Grala. La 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 la.
Przecież te woblery tutaj nie działały.
<laughs> Jasne.
Przyjechał specjalista od Świętych Grali.
Nie specjalista od świętych Grali. Masz, ty, ty masz czym nagrywać?
Co?
Masz czym nagrywać?
No pewnie.
To dawaj od góry wal. Ale kopnął fajnie, tylko że w ogóle się nie chce ruszać. Kolega. Jakbyś mógł wyłączyć film.
Jasne.
No, co to będzie za boleń? Czy to będzie boleń, czy jakiś leń? Właśnie tak się zastanawiałem, czy święty Graal zadziała nad Odrą? Jezu, jaki wielki, ty! Jaki bąbel fajny.
Ja ci mówiłem, że zebrałem się na ryby, a nie na gadanie.
Zobacz. Ty, jaki to jest ogromny boleń, ty!
Pobiera?
Oczywiście. Ty zobacz, jaki to jest kloc. Ja zawał dostanę, to jest moja życiówka, ty.
No.
O,
Dobrze jest. O kurde, ładny.
ja. Piękny.
Czekaj, przytrzymaj go jeszcze chwilkę.
No trzymam go, trzymam. No wiesz, co zrobię.
No jest ładny.
Jest piękny. No kolego, nie urwij się. E? Jest! <laughs>
No to co, Sebuś? Pochwal się, coś tam ciekawego.
No poczekaj, poczekaj, bo to trzeba porządek troszkę zrobić.
Ty masz stary kołowrotek Jacksona. <laughs>
To nie jest Jack, jak Jackson, to jest Jack, Jackson.
Zobaczcie, reklamuje Daiwy, Shimano, Okumy, a sam łowi na Jacksona.
Tu, tu patrz, kurda. Zobacz na rybę, uwaga, wyciągam.
Dobra, dobra. No ryba będzie tłusta. Uwaga.
Ja pierdzielę. Co to jest za mutant? Ty. Ja w życiu takiego bolenia nie widziałem.
Dobra, słuchajcie, teraz mu tego grela wydłubać z zębów. Kombinerki, gdzie ja położyłem?
A, gdzieś tu były. Telefon sobie zalewasz?
Chcę.
Wiesz co, gdzieś tutaj były. A jeszcze niżej, spróbuj. Zobacz jeszcze pod pudełkiem, jeszcze niżej. Pod kolejnym. Są.
Dobra, mam.
No to jest bolek.
Kolego, woblerka to ty mi oddawaj. Jaką on ma mordę? Widzisz?
Pięść tam sadzisz, nie?
No.
<laughs>
No nie, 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 nie.
Dobrze, bo nie jest w skrzelach.
Nie jest w skrzelach, to najważniejsze. Czekaj. Zobacz. On wcale nie jest mo- O, pa, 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 pa.
No. Patrz, on w ogóle nie był zapięty.
On w ogóle nie był zapięty, nic. Patrz, zobacz.
Co? Ma miarka?
Tak, koniecznie. Tu masz? Nie, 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 tak, nie, tak, nie, tak. Z boku rybki, z boku. Osiem ile?
Oś...
Tu mam tak, od początku.
Masz?
No.
No osiem, dwa i pół, no. osiemdziesiąt dwa i pół.
osiemdziesiąt dwa i pół mój nowy rekord. Tak się, moi drodzy, klamot prezentuje. Wodujemy?
Wodujemy. Czy jemy?
Nie.
<laughs>
Chyba nie jemy. Czekaj. O Jezu. Co to za bambarylarz? Łe! Uciekł mi, ty! Chłoszu, wracaj! Miałem cię natleniać, ty dziadygo. Grzesiu, dziękuję.
Gratuluję. Piękna ryba.
Yeah! Życióweczka.
<laughs> Brawo.
To co? Rzucamy, rzucamy, co?
Rzucamy jeszcze trochę, porzucamy.
Mamy sobą dwa zestawy, moi drodzy. Pierwszy to jest kij od Westina do czterdziestu gramów, ja już go wam pokazywałem. Wziąłem go tutaj na, tę, na taką bystrzejszą wodę właśnie pod Imperatora, pod cykady. No i tą wędką też rzucałem na początku dajerem, drifterem. Myślałem, że, że zadziała, ale jak zobaczyłem te takie, słuchajcie, takie maciupeńkie rybki wyskakujące, takie dosłownie jak paznokieć, to kurczę, to coś tutaj nie, nie bangla. A co działa na przykład na Wiśle, właśnie jak te takie rybki jak paznokieć wyskakują, no święty, no święty Graal mi działał. I dlatego miałem, mam, miałem, mam ze sobą też drugi zestaw, bardzo delikatny. To jest ten nowy Fume Leaf, którego sobie, sobie wziąłem właśnie do czternastu gramów. No to jak te fumy, no pięknie trzymają, trzymają ryby. Plecionka zero zero osiem, no i malutka, malutka, super, delikatnie lusterkująca przynęta i za, za, zadziałało. No co miało nie zadziałać? No trzeba próbować po prostu, trzeba próbować, nie iść schematem. No to się tak mogę powymądrzać, bo co ja wiem o tej wodzie, co nie? No tylko tak zareagowałem na to, co widzę, no bo co, co więcej mogłem zrobić, tak? Po prostu. No i się udało. Oczywiście się trawiło jak ślepej kurze ziarno i... No ja, bo ja tak mam, ja nie umiem łowić ryb, po prostu się... Trochę szczęścia czasami się zdarzają przypadki.
No plecionka się nie liczy.
Wczoraj już się właściwie nic więcej nie wydarzyło, bo yy, popływaliśmy troszeczkę za sandaczami. Sandacze nie chciały yy, współpracować. Dzisiaj troszeczkę jeździmy po śluzach.
Aby znaleźć sobie takie miejsce, gdzie woda płynie dość szybko, chciałem zobaczyć, czy drapieżniki się tak zachowują podobnie jak w Warszawie, ale wszędzie niestety woda płynie bardzo wolno, ale to z powodu jej stanu, tak?
Tak, powiem ci, że normalnie no jest gdzie jeszcze znaleźć za różnego rodzaju śluzami tą wodę w miarę taką wartką. No ale mamy w tym momencie warunki, jakie mamy. Coraz bardziej kanalizują nam, nam Odrę, więc ta woda po prostu zwalnia. No i jest jak jest.
Kurczę, no troszeczkę, troszeczkę szkoda, ale nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem. Wracamy po prostu tam, gdzie łowiliśmy wczoraj, tak?
Ty, ale ja mam kurde pomysł.
No? Co?
Dawaj jedźmy po łódkę, wodujemy się i popływamy, czy to tu, czy kurczę popłyniemy sobie w kierunku Opola. Znajdziemy sobie jakieś fajne miejsce.
Tak myślisz?
Pewnie. Coś tam sobie znajdziemy.
A nie lepiej tam, gdzie, gdzie wczoraj?
Albo polecimy po prostu w jakieś ciekawsze, dzikie miejsca.
No dobra, słuchajcie, to się będziemy kręcić.
Coś tam będziemy szukać.
Coś tam na pewno jeszcze wam na, na, nagramy, może, może osiemdziesiąt pięć boleń, może dziewięćdziesiąt. Bo ja się teraz w tych krawężnikach rozsmakowałem, to bym łowił. Nie, ale tak na poważnie, moi drodzy. Yy, ja nie jestem jakimś specjalnym, wybitnym wędkarzem, ale tych boleni, takich chlapaków z łapy w Wiśle trochę już złowiłem w życiu. I tam coś o nich wiem. No to powiem wam, że tak wielkiej ryby no nigdy nie trafiłem. A tutaj taką rybę trafiłem w dziesięć minut. Jak to świadczy o mm, ilości...
Kwestia dobrego przewodnika, już nie gadaj.
A nie, no o, słuchajcie, oczywiście, że to jest kwestia... To, no tak, Grzesiek mnie zaprowadził na miejsce, pokazał tam rzuć, ja tam tylko rzuciłem. To ja, ja się z tym zgadzam. Ale mi chodzi o to, ile w Odrze jeszcze jest ryb, to sobie nie mówić. Bo to o czymś świadczy jednak.
Tej ryby było dużo, zawsze było. A teraz zostało to, co, to, co zostało i po prostu trzeba potrafić to w miarę znaleźć, w miarę jakoś um, na, nastawić się na tą rybę, która jeszcze jest.
No, zaraz się wodujemy i płyniemy, jak to mówią.
Jesteśmy w dosyć ciekawym miejscu.
Bardzo ciekawe, tak?
No.
Czemu?
Prom generalnie zamiast mostu, e, prom ciągnięty, nie, nie, bez żadnego napędu, przyciągany liną z jednej strony na drugą, więc taka atrakcja.
Aha. Czyli co, to jest odcięte od świata z drugiej strony, tak?
No generalnie tak, tutaj to już są zaodrzoki.
O kurde. Płynie promik. Kurczę, tu troszeczkę woda ciągnie w odróżnieniu od, od tych miejsc, gdzie byliśmy poprzednio. Troszkę płynie. Fajnie, fajnie, bo na tej Odrze, co byliśmy wczoraj, znaczy na tym odcinku, to ta woda prawie stała, no ale to tam z powodu tych remontów na śluzach. A tutaj no, można by już w dryfie tych boleni poszukać.
Malował, a za kurwa tydzień płynął tak.
No, kawał rzeki mamy do pływania dzisiaj. Mgiełka się troszkę unosi, temperatura spada, robi się coraz chłodniej. No, ciekawy jestem, ciekawy. Kurna, że się ta pogoda popsuła, zobaczcie. Ajajajajajaj. Zawsze musi się coś spieprzyć, ale nie ma co narzekać, no. I tak jest zajebiście. Wszędzie remonty, co?
Wiesz co, no to co się wyprawia na tą chwilę na Odrze, ta, te wszystkie remonty, kanalizacja Odry, no to jest totalny Armagedon. Dla nas wędkarzy, dla żeglugi, która wiesz, tutaj się odbywa, czy to takiej bardziej komercyjnej, czy, czy turystycznej. No, totalny, totalny rozpierdziel tutaj jest. No i to już trwa kilka lat.
Nie ma małych należy tylko dużą jest.
No i... A!
Nie działał jeszcze.
Całą będziecie napełniać?
Całą dużą. Panie, a wy dokąd se pójdziecie? Daleko?
Nie. Ino powyżej śluzy.
I powrót?
Ale to będziemy wracać dopiero gdzieś koło godziny dziewiętnastej.
Dobra.
Na kanale Żerańskim tak mamy fajniejszą śluzę.
To jest nówka sztuka, chłopie.
No.
Nie taka ta Odra straszna, nie?
A czemu miałaby być straszna?
No wiesz, zawsze Odra się kojarzy z taką dziką rzeką. Dupa, nie dzika rzeka.
Poważnie? Nie. No gdzie? Przecież to cała skanalizowana. Wszędzie główki.
No.
Dawaj, rżnij go. Ojej, żak się poczuł, jak tam przykro. I hopa.
No tak tych boleni nie widać tak jak wczoraj. No i co tam, Grzesiu? Gdzie ten szczupak?
Jeszcze w wodzie.
Jeszcze w wodzie. Co?
Ty masz aż policzki czerwone.
Tak? No od tego wiesz, wiatru jak pływaliśmy. Kurczę, ale zobaczcie, tu jest taka cisza i spokój. Coś chlapło? Nie. Wydawało mi się. Wczoraj tu, wczoraj tu bolenie chodziły, a dzisiaj już ich nie widać. Wiadomo, że troszeczkę się pogoda yy, zmieniła. Nie widać tych wyskakujących srebrnych rybek. Tak się zastanawiam, czy wytrzymamy yy, do dziewiętnastej w tym, w tym kapuśniaczku. Bo przez to, że cały czas pada, jest wilgotno, no to te uczucie chłodu jest tak spotęgowane, że, że lepiej nie mówić. No zimno, po prostu jest zimno. I tyle. No, zimówkę już trzeba zakładać powoli, niestety.
O,
Co, pokazał się?
co?
Pokazał się?
Tak. Ale tamten to był duży.
Mhm. A nie zauważyłem akurat. Tam jaka krowa chodzi.
No. Niesamowite.
No Grzesiu, no już prawie, prawie. Nie wierzę. No nie wierzę, zobaczcie.
Ale bierze.
Co tu się stanęło? Ja rozumiem wszystko, że, no, że bolenie nie zawsze mają osiemdziesiąt centymetrów, ale tego, tego kolegę to poniosło w ogóle. No, słuchajcie, ale to i tak jest potwierdzenie, że no jednak święty Graal na stojącej wodzie na Odrze daje radę. Druga ryba. Tylko trzeba nim dżerkować. Ale faktycznie tu momentami tak widać, że te bolenie, które się pokazują, to nie są jakieś takie specjalnie bogate, ale no pod nimi to pływają parowozy. To jakby nie ulega y, wątpliwości. Bo cały czas jak tam się troszeczkę przesuwamy, przepływamy, to, to, to no widać no, na echosondzie straszne klamoty się tu pokazują. Czy jakby te małe nie wykluczają tych dużych i na odwrót. Grzesiu, Grzesiu, dobra teoria? Z nadodry?
Trochę spiskową mi śmierdzi, ale nie jest źle.
Spiskowa teoria. Teraz spiskowe teorie są modne ogólnie, to powinno być na czasie.
Czyli dobra.
Czyli dobra, no, dokładnie.
Mhm.
Kurwa.
Co jest?
Jestem debilem po prostu.
Co się stało?
Stary, no puknął mi w momencie, jak, jak na, na, nagrywanie w, w, naciskałem. Zawsze coś przez te GoPro jest spieprzone, no. Jezu. No dobra, teraz sobie popatrzymy troszkę w echosondę, bo dzisiaj mało jest boleni na filmie. Znaczy nie na tym filmie, to są no dwa są na razie. Ale to sobie popatrzymy, jak to wygląda, jak te bolenie ładnie widać, bo je ładnie widać. Tylko musi się nam...
Oczywiście teraz mamy bardzo płytko, także
No nie, no teraz, teraz jest bardzo płytko, ale zaraz będzie dużo głębiej.
a, zaraz będzie, zaraz będzie widać.
Tu już widać po lewej jakąś rybkę. No tutaj niedużą.
Mhm.
Tu jest następna rybka.
Mhm.
Ale te wielkie bolenie to ładnie rysowało. No chyba ich tu nie ma dzisiaj. No zobaczcie, tam leżą zalane barki.
Odra jest o tyle fajna właśnie, że jest tutaj bardzo wiele takich ukrytych niespodzianek.
No a tu jest boleń.
Trzeba uważać, bo, bo można się nadziać na wystające elementy, ewentualnie takie ukryte zaraz pod powierzchnią. Jak były nieopłacalne remonty tych barek, to je po prostu zatapiali.
No tak. A to tutaj co to jest? Po tej stronie.
To też, tu też jest barka, zobacz. Widzisz, widać to.
A też barka leży.
No.
A faktycznie leży barka.
Tu jest barka, tutaj zaraz będzie kolejna. O, już się zaczyna fajnie w skanie.
O, widzicie?
W skanie ją fajnie widać.
I tam nawet rybka, a po prawej są rybki, widzisz? Całe statko jakieś.
Mhm, tutaj. Mhm.
No. Tak, widać barkę. Po prawej bolek jakiś pewnie stoi.
Ciekawe rzeczy można tu znaleźć.
No tu, a zobacz, patrz, są, są przy, są przy, przy barce ryby jakieś.
O, tu już jest, tu już jest coś, tu już jest coś ciekawszego. Mhm. W ogóle są ciekawsze ryby.
Tutaj, zobaczcie.
Tu też są To są naprawdę fajne ryby.
Tu, no. Fajne. Fajne, fajne.
I tu też jest, widzisz, zejście z osiemdziesięciu na jeden pięć, nie?
Mhm. Jutro będziemy pływać po całkowicie innej wodzie, bo jutro się przenosimy. Będziemy pływać po zaporówce z sandaczami, z bardzo dużymi sandaczami. No i tam sobie też popatrzymy, jak to, jak to będzie wyglądać, jak te sandacze będzie widać. No tutaj bolenie, no bolenie, tak?
Będzie fajnie widać. To ci gwarantuję.
Bolenie to bolenie, a sandacze to sandacze. Tu jeszcze Grześkowi poklikamy tutaj. Dolne nie. Górne. Ty masz na sześćdziesiąt metrów?
Położenie rozdziału, czyli sześćdziesiąt, sześćdziesiąt na czterdzieści, nie?
No nie, dobra, tak. Okej, okej, okej. Dobrze. Kontrast na jedenaście, czułość na dziesięć, zasięg trzydzieści, no to normalnie.
Ale zasięgiem często schodzę.
Prędkość przesuwu masz yy, dziesięć, czyli największy.
Czyli na maks. Mhm.
Yy, kontrast dynamiczny masz włączony, tak?
Tak.
Ja czasami odpalam, czasami, czasami gaszę różnie.
Ja głównie pływam w, taki, w takich ustawieniach.
Mhm.
Ten kontrast dynamiczny często jest tak, że potem nie widać, yy, nie widać dokładnie, bo tak ostry jest w tym momencie obraz, że nie widać tak, jakbym chciał. Tak mi się wydaje.
Mhm.
<laughs>
A, a włączmy go. Włączmy go na chwilę. Włączmy go na chwilę, zobaczymy, jak to będzie wyglądać teraz z kontrastem dynamicznym.
No to zwolnię troszeczkę. O, i widzisz?
Mhm.
O, jaka jest różnica?
Tak.
Ryby, ryby bardziej miękkie, dużo fajniej widać właśnie na wyłączonym, nie?
O, tutaj bareczka po lewej.
Tak.
Tak więc tak, moi drodzy, bolenie w ogóle przestały żerować. Przestały się odzywać, przestały się pokazywać. Yy, uciekły z rewiru, bo na echolocie też nie było już widać, więc żeśmy po prostu olali je i tak sobie idziemy w trolu. Ja sobie oglądam yy, rzekę, Grzesiek się chilluje i tak, no i tak po prostu. Więc podejrzewam, że będziemy powoli się tak kierowali w stronę naszego slipa i pewnie się zawiniemy do chaty, i ale jutro, jutro, moi drodzy, kolejna wyprawa na zaporówkę, tak jak mówiłem. Więc bądźcie czujni, bo kolejny odcinek z zaporówki już niebawem wpadnie, tak?
No dokładnie.
Nałomoczemy tam sandaczy?
Wiesz co, mam nadzieję, mam nadzieję.
Ale będą grube, słuchajcie, będą tak grube sandacze. Będą tak grube sandacze, że nie mogę w to uwierzyć. Dlatego zostawcie subskrypcję, łapkę i widzimy się niebawem. Nara!